Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Rainbow Six Siege. Materiał instruktażowy dla nowych graczy, którzy dopiero co zakupili tę produkcję Ubisoftu. I na początku powiem wam, że jest to bardzo dobry wybór, albowiem Rainbow Six Siege jest jedną z najlepszych produkcji F P S multiplayer dostępnych aktualnie na rynku i pomimo kilku swoich mankamentów gra ma bardzo dużo do zaoferowania graczom, którzy chcą grać przede wszystkim drużynowo, ponieważ da się tutaj grać oczywiście z piątką swoich kolegów, najlepiej jeżeli siedzicie na jakimś komunikatorze głosowym. Po drugie, gra jest niesamowicie skillowa, trzeba umieć strzelać, trzeba opanować odrzut, trzeba poznać mapę, albowiem w bardzo dużej mierze ściany na mapach są niszczalne, można przeciwników krócić, można ich zachodzić od tyłu, można naprawdę bardzo fajnie, taktycznie e, współdziałać z innymi osobami, z którymi jesteście w drużynie. Dodatkowo gra jest bogata w zróżnicowanych operatorów posiadających specjalne, unikatowe umiejętności i na pewno starczy wam na bardzo długie godziny. Aktualnie Rainbow Six Siege jest do kupienia na przykład na G dwa A za kwotę ponad, nieco ponad osiemdziesiąt złotych. I jeżeli jesteście właśnie nowymi graczami, jeżeli chcecie się zdecydować na zakup, to właśnie ten materiał instruktażowy jest dla was, albowiem pokażę wam, w jaki sposób odblokowywać operatorów, jakich, odblo- jakich operatorów warto odblokować, czym są chociażby operacje, Terror Hunt em, i tego typu rzeczy. Także zapraszam was serdecznie do obejrzenia niniejszego nagrania. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, napiszcie w komentarzach, co w tym materiale można by było poprawić, czego nie dodałem, ale mam nadzieję, że wszystko jasno będę w stanie wam wyjaśnić. Także zaczynamy. W Rainbow Six Siege podstawą są operatorzy. E, operatorów jest aktualnie dwudziestu sześciu. Mamy dwudziestu operach, operatorów podstawowych, po dziesięciu na stronie, po stronie atakujących oraz dziesięciu po stronie broniących. Plus do tego operatorzy dodatkowi z D L C, z dodatków. Aktualnie tych operatorów jest sześciu, po jednym po stronie atakującej i po jednym po stronie broniącej. Odblokowujemy nowego operatora za punkty rozgłosu, których na nowym koncie posiadamy aktualnie zero. Mamy tutaj do dyspozycji takie jednostki specjalne jak S A S, czyli Brytyjczycy, F B I, SWAT, czyli Amerykanie, G I G N, czyli Francuzi, Specnaz, czyli Rosjanie oraz G S G dziewięć, czyli specjalne siły niemieckie. Każdy z tych operatorów podstawowych a jest ich jeszcze raz przypomnę dwudziestu, dziesięciu atakujących i dziesięciu broniących, posiada unikatowe zdolności, które pomagają właśnie albo atakować, albo się bronić. Każda nacja posiada po czterech operatorów, e, chociażby mamy tutaj nację, nację angielską, czyli S A S, mm, e, nację brytyjską. Mamy tutaj dwóch operatorów atakujących, Sledge oraz Thatcher, oraz dwóch broniących, Smoke oraz Mute. Wszyscy mają przydatne umiejętności. Sledge posiada wielki młot taktyczny, e, który służy do niszczenia powierzchni, które da się zniszczyć i otwieraniu, powiedzmy, nowych przejść dla swojej drużyny albo dla siebie, zaskakiwaniu przeciwnika ze strony, z której się tego najmniej spodziewa. E, operatorzy dla każdej nacji kosztują odpowiednio pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset albo dwa tysiące punktów rozgłosu. Od czego to zależy? Otóż jeżeli odblokujecie pierwszego operatora, robicie to za pięćset punktów rozgłosu. Drugi operator z tej samej nacji kosztuje już tysiąc, trzeci tysiąc pięćset, a czwarty dwa tysiące. Czyli tych punktów, mm, trzeba mieć jednak uzbieranych trochę. Jest to około, e, powiedziałbym, od, e, no nie wiem, pół godziny do dwóch godzin gry, przynajmniej według Ubisoftu. E, jeżeli chodzi o... No i oczywiście każda nacja, e, posiada takie same koszty odblokowania tych operatorów. F B I, SWAT, Amerykanie pięćset punktów rozgłosu, pierwszy operator, tysiąc, drugi operator i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o operatorów specjalnych, czyli z dodatków, mm, mamy tutaj J T F, czyli siły kanadyjskie, Navy Seal amerykańskie oraz B O P brazylijskie. Również posiadają umiejętności specjalne, jednakże ci operatorzy kosztują już znacznie więcej, bo taki bug z sił kanadyjskich z J T F dwa kosztuje aż, aż dwadzieścia pięć tysięcy punktów rozgłosu. To jest naprawdę bardzo dużo i trzeba sporo grać, żeby się czegoś, e, takiego dokopać. Niemniej jednak, jeżeli posiadacie Season Pass, e, a gorąco zachęcam Was, jeżeli gra, e, jest dla Was wciągająca i wciągnie jak bagno, a uwierzcie mi, że ma ku temu takie predyspozycje, to wtedy wszyscy operatorzy z operacji specjalnych, z dodatków po prostu będą dla Was za darmo i będą odblokowani od razu. Będziecie mogli nimi grać, e, wcześniej niż ludzie, którzy będą chcieli kupić tych operatorów za dwadzieścia pięć tysięcy punktów rozgłosu.
I teraz powiem o tym, jak ten rozgłos zdobyć. Jak zatem odblokować punkty rozgłosu? Otóż jest na to kilka sposobów i zaczniemy od najprostszego z nich. W głównym menu mamy taki link jak samouczki. Jest, są to trzy samouczki, dzięki którym nauczycie się, w jaki sposób stawiać i niszczyć barykady, w jaki sposób zabezpieczać oraz burzyć ściany oraz w jaki sposób zabezpieczać oraz burzyć podłogi. Czas trwania tych filmów to ponad jedna minuta, natomiast nie musicie ich nawet oglądać do końca. Za każdy z nich zdobywacie po dwieście punktów rozgłosu. Mamy tutaj podstawy oblężeń, barykady, ramy okienne i futryny, w jaki sposób je zabezpieczać.
When defending, you can barricade door and window.
Bierzemy sobie Escape, możemy sobie pominąć, chociaż ja oczywiście radzę Wam, żebyście ten filmik sobie obejrzeli, ale jeżeli nie chcecie, to go pomijamy. I brawo, dziękujemy za obejrzenie samouczka dotyczącego barykad. Ukończono i zdobywacie dwieście punktów rozgłosu. Bardzo łatwe hajsiwo na początek. Łącznie można tutaj zdobyć sobie sześćset punktów rozgłosu, co wystarczy nam na to, aby odblokować naszego pierwszego podstawowego operatora. Ale jeżeli chcecie ich więcej, to drugim sposobem jest naciśnięcie N-ki albo kliknięcie tego niebieskiego pistoleciku w lewym górnym rogu. Są tutaj aktywności, wyzwania. Trzy wyzwania plus do tego przepustka sezonowa odblokowuje wam dwa kolejne wyzwania. One są odblokowywane na poziomie trzecim, dziesiątym oraz piętnastym, czyli musicie sobie trochę pograć, żeby ten poziom nabić. Natomiast tutaj pojawiają się wyzwania regularnie, co kilka godzin, dzięki którym możecie odblokować kilkaset, około stu pięćdziesięciu punktów rozgłosu. Kolejnym sposobem są cotygodniowe wyzwania pojawiające się regularnie na Uplayu. Aby je zobaczyć, musicie kliknąć Shift F dwa i wejść tutaj w menu wyzwania obok podsumowania. Macie tutaj sześć wyzwań pojawiających się co każdy wtorek, polegającym na wykonaniu pewnych zadań w grze. Dzięki temu zdobywacie nie tylko punkty rozgłosu, ale także doświadczenie, jednak jest to doświadczenie wyłącznie przekładane na Uplaya, dzięki któremu levelujecie swoje konto na wyższe poziomy, czyli w grze nieprzydatne, ale także czasami zamiast punktów rozgłosu są tutaj jakieś zawieszki do odblokowania oraz inne rzeczy używane w grze. Na przykład mamy tutaj wyzwanie broniący. Wygraj następującą liczbę rund w trybie wieloosobowym jako obrońca dwie, czyli musimy wygrać dwie rundy w trybie wieloosobowym jako obrońca. Kaszka z mleczkiem, każdy jest w stanie tego dokonać. Dodajemy sobie wyzwania, gracz drużynowy na Terror Hunt, zaraz o tych trybach powiem. I jeżeli na przykład właśnie wygramy dwie rundy jako obrońca w trybie wieloosobowym, pojawi się tutaj taki niebieski przycisk odbierz nagrodę, odbieramy i możemy wrzucić sobie kolejne wyzwania. Niestety niektóre z tych wyzwań dostępne są wyłącznie, jeżeli posiadacie operatorów z danej nacji, z danych sił specjalnych. Na przykład tutaj mamy wyzwanie do operatorów Specnaz, czyli nacji rosyjskiej, oraz wyzwanie do B O P, czyli nacji brazylijskiej, której nie macie na pewno na początku, chyba że kupiliście sobie Season Passa, do czego generalnie zachęcam, jeżeli gra się Wam spodoba. Także mm, jest to dobry sposób, ale najlepszy będzie wtedy, kiedy będziecie posiadali wszystkich operatorów i te punkty rozgłosu, jeżeli nawet posiadacie wszystkich operatorów, będziecie mogli w stanie zużyć, ale o tym powiem być może później. Przejdźmy zatem do punktów rozgłosu, które są dostępne, które są do zdobycia w trybach gry, które również zamierzam Wam tutaj omówić. Po pierwsze, mamy tutaj operację, bardzo efektywny sposób pozyskiwania dodatkowych punktów. Jest ich aktualnie dziesięć, tyle właśnie widzicie. Jeżeli zrobicie je wszystkie, odblokuje się Wam operacja specjalna pod nazwą Artykuł pięć. Operacje są dostępne wyłącznie z poziomu single player. Tutaj nie gracie z innymi osobami. W dodatku możecie je zrobić na różnym poziomie trudności, normalny, trudny oraz bardzo trudny. Im trudniejszy jest ten poziom, tym więcej punktów rozgłosu oraz doświadczenia Wam będzie leciało. Ale to, co się liczy najbardziej, to cele, które są do zrealizowania w każdej operacji. Mamy tutaj dla przykładu operację podstawy. Jeden z celów brzmi: ukończ operację z poziomem zdrowia co najmniej pięćdziesiąt. Za ukończenie operacji z poziomem zdrowia co najmniej pięćdziesiąt otrzymujecie dwieście punktów rozgłosu. Za zabicie dwóch wrogów z przycelowania kolejne dwieście punktów rozgłosu oraz za trafienie w głowę cztery razy kolejne dwieście punktów rozgłosu, plus dodatkowo punkty, które zdobywacie za ukończenie operacji. Każda z tych operacji ma inne cele, chociaż na przykład poziom zdrowia pojawia się praktycznie w każdej z nich. I ostatnią tą specjalną operacją, artykuł pięć, ona się różni tym, że przede wszystkim nie ma tam żadnych celów do zrealizowania, oprócz oczywiście ukończenia tej operacji, oraz rozgrywa się ją w trybie wieloosobowym.
In fundamental counterterrorism situations before being deployed.
I te operacje to jest coś, co powinniście zrobić w pierwszej kolejności, zanim wejdziecie do gry multiplayer, czyli dzięki nim po prostu będziecie poznawali poszczególnych operatorów, ich umiejętności, sposób taktycznego poruszania się po mapie, sposób niszczenia albo stawiania barykad, zabezpieczania em, i na przykład odrzutu broni, czyli te wszystkie rzeczy, które będą Wam przydatne w trybie multiplayer.
Report to the S A S base in Hanford. You are to infiltrate a kill house and clear the area of enemy combatants. In close quarters combat, operators must rely on situational awareness to locate.
Następnie mamy tryb wieloosobowy, gdzie mierzycie się w rozgrywce multiplayer z innymi graczami, pięć osób na pięć osób z drużyny przeciwnej. System rankingowy zawiera grę swobodną, gdzie gra się do trzech wygranych rund oraz grę rankingową, gdzie gra się do aż pięciu wygranych rund i w której również zdobywacie więcej punktów rozgłosu oraz doświadczenia dla waszego konta w Rainbow Six Siege. Jednakże gra rankingowa jest dostępna dopiero od poziomu dwudziestego, chyba że zaprosi was kolega i wtedy możecie mieć nawet pierwszy albo drugi poziom, a i tak będziecie mogli rozgrywać gry rankingowe.
Gotowych nic nie idzie, więc tam spoko.
Niemniej na początek polecam wyłącznie gry swobodne.
Super.
Jeżeli chodzi o gry rankingowe, macie tutaj system rank, trochę podobny do tego znanego z, Rain, z Counter-Strike Global Offensive, ale zaczynamy od najniższej miedzi, poprzez brąz, srebro, złoto, platynę, aż do jedynej jednej rangi diamentowej.
Nice.
Jeżeli chodzi o tryby gry w trybie wieloosobowym, mamy trzy. Jest to ratowanie zakładnika, rozbrojenie bomby oraz zabezpieczanie terenu. Na dobrą sprawę najprzyjemniej mi akurat gra się w zabezpieczanie terenu. Wymaga to po prostu wejście na dany obszar i przejmowanie go, aż nie zostanie na nim ani jednego przeciwnika. I ostatnim sposobem zdobywania dodatkowych punktów rozgłosu, o którym chciałbym Wam opowiedzieć, jest tryb Terror Hunt. Jest to również tryb multiplayer, ale gramy przeciwko terrorystom sterowanym przez sztuczną inteligencję. Generalnie możemy ustawić sobie do no, trzy poziomy trudności. Poziom normalny, trudny, bardzo trudny. Im wyższy poziom trudności, tym więcej punktów doświadczenia oraz punktów rozgłosu jesteście w stanie zgarnąć. Natomiast od razu Wam powiem, że tryb bardzo trudny wymaga dużej koordynacji zgrania wśród członków waszej ekipy, także jest to tryb, który jest dla bardziej doświadczonych graczy. Na początku wypróbujcie sobie poziom trudności normalny. Możecie również sobie zagrać jako samotny wilk, dzięki któremu będziecie w stanie znaleźć po prostu większe wyzwanie w trybie Terror Hunt i nie gracie wtedy z żadnymi innymi graczami. Istnieją cztery tryby gry w Terror Huncie. Jest to klasyczny Terror Hunt polegający na zabiciu określonej liczby terrorystów, ewakuacja zakładnika, czyli to samo co mamy w trybie wieloosobowym. Zakładnika ewakuujemy do określonej strefy. Mamy ochronę zakładnika, czyli to samo co w trybie wieloosobowym, tylko musicie ochronić przed nacierającymi botami oraz według mnie najtrudniejszy tryb, czyli rozbrajanie bomby, który na poziomie bardzo trudnym jest, no cóż, będziecie bardzo dużo ponosili w tym trybie porażek. Także były to wszystkie sposoby odblokowywania punktów rozgłosu, którymi chciałem się z Wami podzielić. I teraz co możemy z tymi wszystkimi punktami zrobić? Zatem odblokowaliśmy już sobie trochę tych punktów rozgłosu. Ja tutaj zrobiłem e, trzy samouczki. E, Dostałem za to jeszcze dodatkowe dwieście punktów, e, kiedy zrobiłem trzy. E, Od razu zagrałem sobie Terror Hunta, zagrałem sobie jedną operację, tysiąc siedemset siedemnaście punktów rozgłosu wpadło na moje konto i odblokujemy sobie operatora. Na początek doradzam odblokować jednego opera atakują, operatora atakującego oraz jednego operatora broniącego. Jeżeli chodzi o operatorów broniących, najlepiej sprawdzi się nam tutaj Rook. Jest to operator z nacji francuskich, z francuskiej. Natomiast jeżeli chodzi o operatorów atakujących, ja osobiście polecam tutaj Ash. Zacznijmy sobie od Ash. Odblokujemy sobie za punkt rozgłosu pięćset punktów. Potwierdź odblokowanie, dziękujemy bardzo. Mamy oczywiście bardzo fajny filmik wprowadzający, jeżeli chodzi o każdego operatora na początek.
When I was little, my Savta taught me that silence was a woman's best garment.
Filmik prezentujący jego specjalną umiejętność. W wypadku Ash jest to wystrzeliwany pocisk, który niszczy powierzchnie, które są do zniszczenia i nie są to powierzchnie dodatkowo zabezpieczone.
But I have to admit, I never really took her advice to heart.
Bam! Oto właśnie jest Ashka. Bardzo zwinny, bardzo szybki operator, który jednak posiada bardzo małe opancerzenie. Warto mieć dodatkowe punkty rozgłosu, ponieważ dzięki nim możemy wyposażyć swoją broń podstawową. Do Ashki polecam R cztery C, karabinek szturmowy. Wchodzimy sobie tutaj i będziemy zarządzali dodatkami i modyfikacjami. Celownik, ja osobiście preferuję A K O K. Bam, odblokowujemy za punkty rozgłosu. Dodatkowo, jeżeli chodzi o lufę, jestem przyzwyczajony do tłumika płomieni, ponieważ przy strzelaniu z serii, a tutaj jest to ważne w tej grze, albo pestkowanie, albo strzelanie z serią, e, ukrywa ogień wylotowy i zmniejsza rozrzut, ale pojawiły się ostatnio nowe dodatki i warto będzie je też sobie zbadać. E, uchwyty. Uchwyt pionowy, jedyny tutaj dostępny. I teraz dodatkowo mamy coś takiego jak elementy podwieszane, również dostępne za punkty rozgłosu. Laser akurat tego nie polecam, a dodatkowo posiadamy dostępne modyfikacje wyglądu. Malowania, Za zami możecie sobie zobaczyć dziesięć tysięcy, dwa i pół tysiąca, czyli już trochę tych pieniążków trzeba mieć uzbieranych, siedemset pięćdziesiąt punktów rozgłosu, najtańsze malowanie. Po prawej stronie posiadacie podgląd, możecie sobie dowolnie obracać tą bronią, patrzeć z różnych perspektyw, jak to malowanie będzie się fajnie lub mniej fajnie prezentować. Ale oprócz tego mamy również ozdoby, czyli takie zawieszki kosztujące również od siedmiuset pięćdziesięciu punktów. Najtańsza zawieszka. Również jesteśmy w stanie sobie elegancko zobaczyć, jak będzie się prezentować w naszej broni, do aż dwudziestu pięciu tysięcy punktów rozgłosu, proszę bardzo. Oprócz punktów rozgłosu posiadamy coś takiego jak takie monetki. Są to rzeczy zdobywane poprzez płacenie w grze, ale zapewniam Was, kompletnie tutaj się nie opłaca inwestować pieniędzy i nie musicie żadnych pieniążków inwestować. Także operatorów odblokowujecie za punkty rozgłosu, dodatki do broni za punkty rozgłosu oraz modyfikacje wyglądu takie jak malowania czy ozdoby, zawieszki również za te punkty rozgłosu. Ale to jeszcze nie wszystko, bowiem mamy coś takiego jak osprzęt głowy. Są to fajne e, skiny do naszej postaci, ale wyłącznie na łeb. E, tutaj w przypadku Aszki od dwóch i pół tysiąca mamy tutaj e, skin, znaczy mamy tutaj czapeczkę wprowadzoną wraz z D L C Czarny Lód, gdzie zostali wprowadzeni operatorzy z nacji kanadyjskiej. E, po tutaj e, Szaldag, czyli taki berecik, dobrze nie z antenką, za trzydzieści tysięcy punktów rozgłosu. Także mm, tych punktów rozgłosu możemy naprawdę sporo zarabiać i zawsze będzie coś, co, na co będziemy mogli je sobie wydać. Jeżeli nie na operatorów, to na dodatki do broni, jeżeli nie na dodatki, to na malowania, na osprzęty głowy, na ozdoby i być może Ubisoft wprowadzi jeszcze jakieś rzeczy, na które będziemy mogli te punkty rozgłosu wydać. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o materiał instruktażowy do gry Rainbow Six Siege. Mam nadzieję, że Wam on pomoże w przedostaniu się, jeżeli chodzi o początki w tej grze. Będziecie wiedzieli, jak odblokować punkty rozgłosu, do czego one służą, gdzie kupować operatorów, co można do tych operatorów kupić, gdzie znajdziecie dodatki do broni. E, Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeżeli nie, możecie zostawić łapkę w dół i napisać w komentarzu, dlaczego się Wam nie podobało, co należy poprawić, co należałoby zmienić, o czym zapomniałem powiedzieć. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.